Czy bardzo się cieszę, że taka problematyka jest poruszana, problematyka związana z transformacją energetyczną i taką próbą oddolnego, oddolnej realizacji koncepcji budowy niezależności energetycznej. Prezentacja, którą miałem okazję przedstawić, dotyczyła problematyki zarówno cen energii elektrycznej i tej niepewności, ryzyk z tym związanych, jak również koncepcji realizacji czegoś we własnym zakresie, czegoś, co pozwoli nam na uniknięcie tych niespodzianek cenowych. Także takie komplementarne spojrzenie od strony i rynku hurtowego, i od strony zabezpieczenia się przed tymi nieciekawymi okolicznościami. Tak jak podkreśliłem to przed chwilką, bardzo się cieszę, że taka inicjatywa jest, jest bardzo wartościowa, bo są przedstawiciele zarówno sektora wytwórczego, wydobywczego, energetyki wielkoskalowej, ale przede wszystkim gmin, samorządów, więc ta, można powiedzieć, burza mózgów, która tutaj ma miejsce, ma bardzo szeroki kontekst, szerokie tło i trafia do wszystkich, mam nadzieję, zainteresowanych beneficjentów.